Rozpoczynałem program samorządowy Miasta Skierniewice. Dzisiaj Państwa, także moim gościem jest pani Barbara Widulińska, reprezentująca Skierniewicki Magistrat. Witam serdecznie.
Witam.
Ostatnie czasy, czasy drugiej tury wyborów na terenie naszego regionu, mam tutaj na myśli powiat skierniewicki ziemski, pokazał to, że nie tylko Skierniewice są miastem kobiet, co prawda mamy włodarza w postaci mężczyzny, no ale większość stanowisk kierowniczych zajmują panie, natomiast również i włodarze w postaci wójta Skierniewic, a także burmistrza miasta i gminy Bolimów. W tej kadencji będzie to historyczny moment, ponieważ będą to panie.
Oczywiście mnie to oczywiście jak najbardziej cieszy, dlatego że ja jeszcze pamiętam takie czasy, kiedy to nie było wcale takie oczywiste, że kobiety osiągały tak wysokie stanowiska. Młodsze panie, młodszego pokolenia, dla nich to już jest niemal normalne i no, to powinno cieszyć. Natomiast oczywiście gratuluję zarówno pani burmistrzyni Bolimowa, jak i pani wójtowej z gminy Skierniewice, bo jest to dla mnie wielka radość. Gratuluję im i mam nadzieję na też współpracę taką, bo to w końcu sąsiedzi nasi.
Zauważyłem jedną rzecz, jeżeli chodzi właśnie o te dwa samorządy, ponieważ wiadomo, że gmina Skierniewice ma charakter strategiczny, jeżeli chodzi o położenie wokół Skierniewic. Jest taki swoisty obwarzany, który powinien współpracować, jeżeli chodzi o miasto. Niedawno właśnie na spotkaniu, na którym prezydent miasta Skierniewice, pan Krzysztof Jażdżyk, podejmował prawie już wtedy wójt, panią Lucję Skarżyńską, zwrócona była uwaga na to, że jest szerokie pole do współpracy, począwszy od sieci wodno-kanalizacyjnych, a skończywszy na szeroko rozumianej turystyce i rekreacji.
Dokładnie tak, ponieważ ta współpraca, dobra współpraca, chęć tej współpracy jest bardzo istotna dla każdego samorządu. Dla takich samorządów, które są obok siebie, które graniczą, sąsiadują, tym bardziej. Rzeczywiście gmina Skierniewice ma ogromny potencjał turystyczny. I sama rzeka Rawka, Puszcza Bolimowska, ale też i wszystkie tereny, które są wokół, przepięknie położone i zlokalizowane, absolutnie nadają się do tego, żeby to były i wycieczki piesze, i rowerowe, i żebyśmy mogli podziwiać ten teren i zachęcać wszystkich tych, którzy zechcą zwiedzić i miasto Skierniewice, i gminę Skierniewice, zawitać tutaj w te tereny, bo jest co pokazać i jest się czym pochwalić.
Tutaj też podczas otwierania całego kompleksu ulicy komunikacyjnego, tutaj ulica Czerwona, Przemysłowa, Skłodowska, również i wtedy parlamentarzyści, prezydent miasta Skierniewice, a także burmistrz Bolimowa Stanisław Linart mówili o tym, że strategicznym dla rozwoju miasta i całego regionu będzie ewentualny zjazd na autostradzie A2. No i tutaj też można powiedzieć, że co prawda Bolimów leży te kilkanaście kilometrów dalej, ale też jest w jakiś sposób połączony symbiozą właśnie z miastem Skierniewice i tutaj też te deklaracje, które wtedy płynęły z ust między innymi włodarzy miasta Skierniewice, czy też przedstawicieli polskiego parlamentu. One w tym momencie będą powtórzone prawdopodobnie przy okazji na przykład zaprzysiężenia pani burmistrz Słojewskiej na urząd.
Oczywiście tak. No mam nadzieję, że ta współpraca będzie daleko idąca między panią burmistrz a prezydentem miasta Skierniewice na szerokim polu i gospodarczym, i turystycznym, i że jakby <clears throat> nie zakończy się tu współpraca, która była oczywiście z poprzednim panem burmistrzem, ale tu będzie tylko i wyłącznie rozwijana w każdym aspekcie, więc na to bardzo liczymy, liczy na to prezydent i mam nadzieję, że przychylnym okiem będzie patrzyła na to również pani burmistrz.
Mówimy dużo na temat właśnie takiej współpracy, takiej twardo rozumianej współpracy, gdzie podpisujemy różnego rodzaju porozumienia, podpisujemy umowy, bierzemy udział w różnego rodzaju przedsięwzięciach wspólnie, jako powiedzmy porozumienie między samorządami. Natomiast ja teraz spojrzę z punktu widzenia tego, o czym często mówimy, o tych akcjach, które pokazują, że jesteśmy zakochani w pomaganiu. Wtedy często pani z tego miejsca mówi o tym, że to pomaganie nie ma granic administracyjnych. Tutaj nie sprawdzamy, tak jak powiedzmy w jednym z marketów kod zamieszkania 96 100 pomożemy, jeżeli masz 96 124, to nie pomożemy. I tutaj możemy powiedzieć, że właśnie nie bez kozery mówimy o tych dwóch samorządach obok siebie, ponieważ w najbliższym czasie będą akcje, gdzie będziemy wspierać młodych mieszkańców właśnie i gminy Skierniewice, i gminy Bolimów.
Tak, wiele razy na antenie Radia RSC, ale nie tylko, mówiłam o tym, że miasto Skierniewice, oprócz tego, że wszyscy wiemy, że jest zakochane w pomaganiu, to rzeczywiście, że to pomaganie nie ma granic samorządowych. I to jest prawda, bo wiele razy pokazaliśmy już, że można pomagać osobom, które nie zamieszkują w Skierniewicach i nie ma takiej konieczności, żeby tej pomocy nie udzielić. Tym razem jest to rzeczywiście Michał, mieszkaniec Skierniewic, i Kubuś, czteroletni Kubuś, mieszkaniec Bolimowa. Bardzo cieszy to, że na rzecz Michała, no to już jest chłopak ponad 30-letni, na rzecz Michała włączają się również mieszkańcy gminy Skierniewice, są tam prowadzone akcje, włączają się również ochotnicze straże pożarne, mieszkańcy pieką ciasta, więc nie tylko mieszkańcy Skierniewic, ale widać i tam zainteresowanie i to też zakochanie w pomaganiu. Również my, jako miasto Skierniewice, jako mieszkańcy włączamy się, oprócz tego, że włączamy się oczywiście w pomoc Michałowi, to włączamy się również w pomoc na rzecz Kubusia Szczepanika z Bolimowa. Między innymi teraz na meczu Unia Pelikan, a wiadomo, że Bolimów leży tak pomiędzy tymi dwoma miastami, Unia Skierniewice, Pelikan Łowicz.
Będzie prowadzona licytacja i koszulek, gadżetów Unii, ale również będzie prowadzona kwesta. Będą wolontariusze, którzy będą zbierać środki na leczenie Kubusia. I z tego miejsca też bardzo, bardzo, bardzo proszę wszystkich kibiców jednej i drugiej drużyny, żeby mieli jakiś grosik i do puszki wolontariuszom mogli wrzucić. Bardzo serdecznie o to proszę.
Myślę, że to jest o tyle istotne, że wiadomo, derby rządzą się własnymi prawami, ale tutaj akurat po tych 90 minutach niech będzie przynajmniej jeden wygrany, czyli Kubuś.
Tak, Kubuś, mam nadzieję, że tych środków uda się zebrać jak najwięcej. Zresztą w tę akcję włączają się też oczywiście inni, bo widziałam, że i Klasyki 126P, i ekipa Wiki, tak jak mówiłam, straże, ochotnicze straże pożarne, ale też zdecydowanie więcej stowarzyszeń, chociażby Razem dla Skierniewic, ale też mieszkańcy, sami nigdzie nie zrzeszeni, mają pomysły fajne, które realizują, które gdzieś tam realizują na rzecz osób, które wymagają tej pomocy. Jeżeli możemy pomóc, jeżeli możemy wesprzeć osobę, która tej pomocy oczekuje, to jak najbardziej jestem za i bardzo się z tego wszyscy cieszymy. Teraz, na tą chwilę, Michał i Kuba, więc bardzo proszę śledzić profile społecznościowe, bo tam znajdziecie Państwo najwięcej informacji, co aktualnie jest realizowane na bieżąco.
Teraz nawiążę do tego, o czym wróble ćwierkają w Skierniewicach. Chodzi o pierwszy dzień czerwca i o to, że podobno Fundacja Polsat wraca do Skierniewic z okazji Dnia Dziecka.
Oczywiście wraca Fundacja Polsat, sami zaproponowali, więc bardzo się z tego cieszymy.
<laughs>
To już można powiedzieć tacy nasi przyjaciele, bo rzeczywiście bardzo często goszczą w Skierniewicach. Niedawno byli zresztą w ośrodku szkolno-wychowawczym, również nagrywali materiał z zajęć, które dzieciaki tam mają, czyli z zajęć z wikliny, z ogrodnictwa, z zajęć kulinarnych, oczywiście Galeria 105. Teraz, 1 czerwca, oczywiście my zapraszamy na Dzień Dziecka, na Miejski Dzień Dziecka, na Drzewko Życia i na wszystkie atrakcje, które będą w parku jak co roku. Polsat włącza się w to wydarzenie. Będą koncerty. Oczywiście to już nie będą takie koncerty, jak były 2 lata temu, bodajże z dużą sceną. Raz, że rynek jest rewitalizowany. Dwa, że oni też mają jakieś tam zobowiązania akurat tego dnia, ale jak powiedziała pani prezes, nie wyobraża sobie, żeby nie byli z nami 1 czerwca, więc bardzo jest nam miło, że tak serdecznie przyjmują miasto Skierniewice i my oczywiście odwzajemniamy tą sympatię do nich.
Ale to też będzie okazja do tego, żeby prezes Oldrich Holz mogła zobaczyć, w jaki sposób są wydatkowane środki, które Fundacja Polsat przeznacza na przykład na specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy.
Tak, Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dostał pieniążki na wyremontowanie jednej z sal. Ta sala została już wyremontowana, zostały zakupione mebelki, została już wykończona. I mamy nadzieję, że jak 1 czerwca będzie z nami Fundacja Polsat, będzie pani gościem Skierniewic, będzie pani prezes, że znajdziemy chwilkę, żeby dojechać do ośrodka szkolno-wychowawczego, pokazać, pochwalić się, jak wygląda teraz ta sala.
Myślę, że na temat tego, co będzie się dziać 1 czerwca w Skierniewicach, między innymi w Parku Miejskim, będzie jeszcze wielokrotnie okazja do tego, żeby na antenie Radia RSC. Dzisiaj kończymy program samorządowy Miasta Skierniewice. Pani Barbara Widulińska była Państwa, także moim gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.